Ciężkie zadanie przed nami, ale to jest sport i na pewno nie jedziemy tam, żeby przegrać jak najmniej, tylko żeby nawiązać walkę z tym zespołem i żeby sprawić niespodziankę.
And Madrid have the one of the best team in the world, and to play there in Madrid, it's gonna be really tough.
Ciężko mi się gra, się chyba
But I think we have to be calm and play our game and try to enjoy it.
Mówię, mam nadzieję, że będziemy więcej w tego spotkania w Kielcach. Te elementy, które pasowały, żeby wchodziły.
And maybe we got a good day and we can
No na pewno na pewno
try to do something.
No uważam, że będzie finał Kiel właśnie z Atletico. Oczywiście jeszcze jest Barcelona, która jest triumfatorem Ligi Mistrzów. Ale na dzień dzisiejszy uważam, że Atletico jest naprawdę bardzo mocną ekipą. I taki finał Kiel Atletico byłby chyba finałem marzeń, bo to są w tej chwili chyba dwie najlepsze ekipy w Europie.